Ponieważ przede wszystkim odbywa się to pod nadzorem, mogę powiedzieć, instancji z wyższych wymiarów, duchowych strażników Egiptu. Tego, czego najbardziej boją się również Egipcjanie. Więc, drodzy Państwo, jest mecz. Mecz bardzo ciekawy. My, owszem, potrafimy czasami zamilknąć, przemilczeć pewne rzeczy, pozwolić wydarzeniom toczyć się swoim torem. Natomiast jeżeli ktokolwiek myśli, że misję ratowania Ziemi i ludzi, miliardów ludzi, tu nie chodzi o garstkę ludzi, tu chodzi o całą populację ludzką na czas wydarzeń roku 12 i tych, które do roku 12 będą już sukcesywnie bardzo w tej chwili już wzrastać. Więc ta misja naprawdę toczy się z woli wyższej. I zatrzymać się jej nie da. Jest to bardzo błędne myślenie. Przejąć tej misji i iść dalej bez łączniczki też się nie da. Ten czas, te ostatnie pół roku, roku 2009, bo mamy rok 2009, ten ostatni przystanek przed rokiem 012. Proszę Państwa, to jest taki czas pozwolenia ludziom dokonać wyboru. Państwo widzicie, że przekazów jest coraz mniej. Ale cóż, wszystko, co miało być przekazane, zostało przekazane. Jest i też forma dźwiękowa, jak ktoś nie ma czasu czytać, można posłuchać. Oj, dużo godzin, dużo zapisów, całe archiwum dźwiękowe z przesłań od <clears throat> 2009, przepraszam, pierwszego roku. Tak naprawdę wszystkie przekazy poszły w Państwa ręce. No i ten program. Program radiowy Wtorkowych Tajemnic Świata, również, który jest narzędziem dla tego przesłania przez wiele lat, również szczodrze przekazywał Państwu wiedzę potrzebną na czas przemiany na ziemi tą, żeby przygotować ludzi. Program tłumaczył, prosił, chwilami nawet błagał o pomoc ludzi, którzy byli w jego zasięgu. Kochani Państwo, zarówno grupa z Polski, jak i z Chicago była tak naprawdę na każde Państwa wezwanie. Nie było tematu zlekceważonego, pominiętego, o który Państwo prosiliście. No i też z tego też powodu powstał ten wyczerpujący zapis trylogii Znak Czasu, żeby wszystko naprawdę było wyłożone logicznie, po kolei, chronologicznie, aby każdy mógł zrozumieć i aby na te pytania Państwa świadomość, zakres Państwa świadomości był naprawdę na mocnych podwalinach i podstawach.
Drodzy Państwo, jeśli ktoś tę wiedzę chce odrzucić, oczywiście, że może, każdy może wszystko. Trudno będzie natomiast zrozumieć, bo ten zapis tych trzech części wyczerpujący też powstał po to, abyście Państwo nie musieli się troszeczkę rozdwajać w zrozumieniu tak zwanych tajnych ugrupowań na Ziemi, które rzeczywiście istnieją. Żadne media państwa nie pouczą w tym względzie. Powstają rozmaite publikacje niedoinformowane, które szczątkowo gdzieś tam odsłaniają kuluary tych tajemniczych ugrupowań. Natomiast skąd się one wzięły? Kim są tak naprawdę ci ludzie? Z kogo się wywodzą? Jaka jest ich przyszłość? Te pytania, które drążyły i nasze umysły, również wyczerpująco zostały opisane w trylogii Znak Czasu. Tam Państwo się dowiecie, skąd te ugrupowania się wzięły, jaki jest ich cel, co ukryli przed Wami, żebyście w tej chwili myśleli, że oni są elitą, władzą tej planety. Na czas obecny w rzeczywistości są ziemską władzą. Natomiast jeśli chodzi o obecny czas przemian, naprawdę warto być dobrze doinformowanym, bo inaczej może być, że tak powiem, nadmiar chaosu nagromadzić się zarówno w umyśle, jak i w duszy, co może nie być najlepszym rozwiązaniem w postrzeganiu rzeczywistości ostatnich 3 lat do roku 012. Także, mili Państwo, to by było takie króciutkie rozliczenie z tych 7 lat prowadzenia misji Faraon, bo nasuwa się zawsze logiczne pytanie, skoro już tyle zostało zrobione, odzew jest jaki jest. Czy dobry, czy niedobry, czy myśleliśmy, że będzie większe poruszenie ludzi? Nie za bardzo to jest istotne, bo jak Państwu wiadomo, nie ilość, jakość zawsze się liczy. Więc i jakość ludzi zgromadzonych wokół tego przesłania na pewno jest zadowalająca. Co do ilości, nie mnie zajmować tutaj stanowisko i wyceniać ludzi, bo byłoby to niewłaściwe. Kochani Państwo, co można, zadałam pytanie, zrobić jeszcze? Faktem jest, że i dużo, i mało. To zależy dla kogo, prawda? Dla tych, którzy odrzucili przesłanie i zamknęli się na energię, która w tej chwili płynie bardzo mocno do ziemi, która oczyszcza już też ziemię i ludzie, zrobić wiele się tak naprawdę nie da. Ci ludzie dokonali wyboru w większości. Tak naprawdę trzeba już pozwolić im podążać swoją drogą, uszanować ich wybór. Ci ludzie z własnej woli idą, <clears throat> mogę powiedzieć śmiało, kochani Państwo, w zastawione sidła ziemskiej elity, tak zwanych iluminatów. I tutaj rozkładam bezradnie ręce.
Natomiast dla tych mniej czy bardziej otwartych ludzi, albo tych, którzy już w ogóle są na tej drodze, ci akurat najlepiej sami się umieją już prowadzić, więc myślę, że jest troszkę jeszcze czasu, żeby coś przekazać, zwłaszcza wiedzy takiej praktycznej, dobrej, użytecznej, bo wydarzeń nie będzie brakowało. I tutaj, proszę Państwa, kolejne pytanie, po co to wszystko wyliczyłam dzisiaj i zrobiłam taki remanent naszej działalności. Przede wszystkim po to, mili Państwo, że tak naprawdę to ja już niewiele mam do powiedzenia, do przekazania. Od czasu, kiedy już ukazała się książka, kiedy tak naprawdę zapisałam, zebrałam w jedno to, co chciałam, w takiej formie, jak ja chciałam Państwu przekazać, aby to było chronologicznie, logicznie rozwinięte w temacie, abyście Państwo mogli zrozumieć przyczynę obecnego stanu rzeczy na Ziemi. Więc to, co moim zdaniem było ode mnie do przekazania ludziom, uczyniłam jak umiałam najlepiej i strasznie trudno byłoby mi w tej chwili już wysilać się na tłumaczenie czegokolwiek, bo czuję się już zwolniona z tego <laughs> obowiązku tak naprawdę. Teraz w moim rozumieniu pozostał czas na działanie. Rozpoczęte działanie i tu mam na myśli głównie już działanie przy wspomaganiu wykopalisk archeologicznych, od których zależy, czy ludzie przetrwają przelot planety oczyszczenia, bo to jest główny cel. Bo jeżeli uda nam się doprowadzić do uruchomienia systemu w Wielkiej Piramidzie, no to przekazy będą płynęły o przygotowaniu się do precesji. To jest logiczne, mówimy o dwóch wydarzeniach w roku 012, więc jeżeli fizycznie ludzie przetrwają, no to wtedy będzie <laughs> można mówić i to będzie miało sens, aby ludzi od tej strony spirytualnej, duchowej przygotowywać do przejścia tej cezury energetycznej, która będzie miała miejsce na naszej planecie. Mówimy o tym dużym cyklu. Jeżeli fizycznie ludzie nie przetrwają, no to, mili Państwo, naprawdę w tej chwili każde słowa rozwijane zupełnego sensu nie mają. Teraz to właściwie już taki czas rozpoczyna się doświadczania tych zaburzeń, o których teoretycznie wiele było mówione i czego symptomy wcześniej już do Ziemi docierały. Teraz już taki czas na stanięcie twarzą w twarz z fizycznymi doświadczeniami przemian na planecie Ziemia i to pod każdym względem, bo Państwo widzicie, że to jest w każdym obszarze. Nie tylko zaburzenia klimatyczne Ziemi, natomiast również w cyklach tych bytowania gospodarczych, no i wszystko, co jest z tym powiązane.
Państwo też wiecie o tym, że nauka, rządy państw, rozwiązania na czas tych zaburzeń nie jest w stanie stawić czoła zapowiadanym sztormom magnetycznym, <clears throat> których wzmożenie i to epicentrum najsilniejsze jest przed nami, jeśli chodzi o doświadczenia. Więc logiczną rzeczą jest, że wycisza się te informacje, aby uniknąć paniki społecznej. Kto wie, proszę Państwa, że tak naprawdę gdybyśmy nie mieli tych informacji, które mamy o istniejącym ratunku, <clears throat> a wiedzielibyśmy, mówię o sobie głównie, pracującej osobie, przekazującej informacje na antenie, gdybym była w sytuacji takiej, że nie wiedziałabym o tym, więc też na pewno unikałabym poruszenia tego tematu, żeby nie denerwować ludzi, nie powodować paniki. Natomiast kiedy człowiek ma świadomość, że rozwiązanie jest, to powiem Państwu, nie wyobrażam sobie, aby nie poświęcić maksymalnie dużo czasu na przekazanie informacji, na poinformowanie ludzi o tym, że takie zabezpieczenie i taki ratunek istnieje. Stąd ta cała działalność i oczywiście <clears throat> ten program i wszelkie działania na tym polu. Więc co się tyczy mediów korporacyjnych, mediów rządowych, mediów, które są sterowane przez ziemskie systemy, więc one już otrzymały wyraźne dyrektywy do ukrywania przed ludźmi wszelkich relacji z zaburzeń nie tylko klimatycznych, ale i geoklimatycznych i elektromagnetycznych. Więc żeby wyciszać panikę w opinii społecznej i zachowania ludzi na szerszą skalę, więc w sposób specyficzny te informacje, zresztą już to się zaczęło, są one już przekazywane tak, żeby zbalansować napięcie i utrzymywać ludzi w pozornym takim zadowoleniu, że niby nic wielkiego się nie dzieje. Kochani Państwo, rządy państw i elity, o tym było dużo mowy na antenie tego radia i nie tylko. Rządy państw i elity szykują się już do ewakuacji roku 012. Państwo wiecie o budowanych arkach przetrwania, o gromadzeniu żywności, nasion, materiałów genetycznych. W centralnym komputerze też nie jest dla Państwa już tajemnicą, że jest dokonana selekcja, kto do takiego schronu w roku 012 ma przydział, kto nie. No na pewno nikt z Państwa <laughs> tego przydziału tam nie ma, więc myślę, że takiego przypływu nadziei chyba przy tych naszych szczerych rozmowach nie zakwitają one na naszym polu. Drodzy Państwo, ziemska nauka rozwiązania planetarnego nie ma.
Rządy państw też nie. Na rok 12, więc rozpoczęła się akcja, duża akcja zmniejszania drastycznego populacji ludzkiej. Ja na antenie tego radia więcej już na ten temat głosu zabierać nie będę. Wystarczająco dużo dostaliście Państwo informacji, kierunków, gdzie można znaleźć informacje. Jest jeszcze sporo filmów dokumentalnych, które udostępniliśmy Państwu, więc jak ktoś jest zainteresowany, czy ktoś przychodzi na spotkania misji Faraon, to te filmy są dostępne. Kto nie chce na ten temat nic słyszeć, kto chce się z tego wyłączyć i żyć w swojej błogości bytu, też ma prawo i z wielkim szacunkiem się do tego odnosimy. Mam refleksję i troszkę powiem Państwu, tutaj może i czuję się zawiedzona, bo mówię do rodaków swoich, do których zaufanie zawsze miałam wielkie. I tak właściwie to zawsze ten sentyment wzajemny i słabość do siebie mieć będziemy. Ale ponad słabością i sentymentami jest refleksja. Po ogłoszeniu i zajęciu naprawdę dużego czasu antenowego, aby wyłożyć Państwu przesłanie i informacje o kodeksie żywnościowym, o kodeksie Alimentarius, który ma być zaprowadzony nie tylko w Europie, w Ameryce, na całym świecie od 1 stycznia 2010 roku. Po 4 osobach, które się zgłosiły, aby złożyć protest, akces przeciwko wprowadzeniu tego kodeksu, no cóż, nic nie powiem. Refleksja i zaduma, czy naprawdę ludzie jeszcze potrafią myśleć. Proszę Państwa, wygląda na to, że troszkę mówienie na ten temat jest już rzucaniem grochem o ścianę. Zapadła decyzja. W związku z tym po tych 7 latach przekazywania informacji drogą radiową w programie Misji Faraon we wtorkowych Tajemnicach Świata i zamiast tego jednego godzinnego programu Tajemnic Świata, wtorkowych Tajemnic Świata, które dotychczas służyły, można powiedzieć, tłumaczeniu bardziej tematów trudniejszych, tematów, które wymagały omówienia głębszego, pokierowania państwem w dotarciu do źródeł informacji, do znalezienia potwierdzenia tego, o czym się mówi. Te tematy dotyczyły oczywiście tej zmiany.